Każda istota ludzka ma prawo żyć. Zabijanie nienarodzonych dzieci, u których istnieje podejrzenie występowania choroby lub niepełnosprawności, jest sprzeczne z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej. Oznacza to, że aborcyjna przesłanka eugeniczna przestaje być legalna. Sprawa jest jasna i oczywista i tego się trzymajmy. Walka w obronie cywilizacji życia trwa. Biskupi polscy wzywają do odrzucenia szkodliwej konwencji stambulskiej i popierają inicjatywę zastąpienia jej Międzynarodową Konwencją Praw Rodziny. Informujemy, dlaczego jest to konieczne, a karty do podpisów w sprawie wypowiedzenia konwencji stambulskiej są dołączone do bieżącego numeru Niedzieli. Modlić się za osoby zmarłe to piękny i pożyteczny obyczaj, sięgający czasów pierwszych chrześcijan. Czy zatem modlimy się za zmarłych nie tylko z powodów sentymentalnych? W jaki sposób modlitwa im pomaga? Jaki rodzaj modlitwy jest najskuteczniejszy? Czeka nas bardzo trudny czas. Codziennie będą się odbywać setki pogrzebów, również osób zmarłych na COVID-19. Jakie będą obowiązywały procedury? O czym powinny wiedzieć rodziny, które znajdą się w takiej trudnej sytuacji? Czworo nowych błogosławionych Anno Domini 2020 i cztery różne sposoby dążenia do świętości. Przykłady pokazujące, że każdy może i powinien odnaleźć własną drogę do Boga. O kim mowa? O założycielce zgromadzenia, żebrzącym kapłanie, o twórcy męskiego stowarzyszenia i o młodym cyberapostole. Duchowni i świeccy, profesorowie akademiccy, duszpasterze, kaznodzieje, dziennikarze, społecznicy odeszli, ale ich dzieła trwają we wspólnocie Kościoła. Krótkie wspomnienie o znanych zmarłych z ostatniego roku. Na zakończenie audiencji kardynał Stefan Wyszyński powiedział: Będziemy wszystko czynić, aby Tobie, Ojcze Święty, nie przymnażać przykrości i kłopotów. Niech z Polski wychodzą same światła. Niedzielny artykuł w oczekiwaniu na beatyfikację prymasa tysiąclecia zyskał w świetle ostatnich wydarzeń dodatkowe znaczenie. Bardzo polecamy. Dziś toczy się walka nie tylko o to, czyja będzie Polska, ale także o to, czyja i jaka będzie Europa, mówi Jadwiga Wiśniewska, poseł do Parlamentu Europejskiego. Czy Polskę zatem można zastraszyć?
Zamysłem księdza Michaela McGivneya było dotarcie do męskiej duchowości, przybliżenie mężczyzn do Boga i do rodzin, by byli mężczyznami, by byli rycerzami, a nie obozowymi ciurami. O twórcy rycerzy Kolumba piszemy w najnowszej niedzieli. Prędkość nadświetlna, podbój planet i awaria systemu operacyjnego, czyli relacje rodzice-nastolatkowie i próba zrozumienia istoty z innej czasoprzestrzeni w naszym domu, czyli dlaczego nastolatki uciekają z domu. Od 29 października do 30 listopada 2020 roku rolnicy mogą ubiegać się w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa o premię na rozpoczęcie działalności pozarolniczej, czyli 250 tysięcy złotych na założenie biznesu na wsi. A na koniec bardzo ciekawy artykuł o anomaliach czasu. Czy czas jest zawsze wartością stałą? Czy w kosmosie czas biegnie szybciej, a na Ziemi wolniej? Czy można podróżować w czasie? Również do tyłu, czy tylko do przodu w przyszłość? Rozważania niefantastyczne. Dziękujemy za uwagę. Szczęść Boże. Niedzielę możesz kupić w parafiach, kioskach i innych punktach sprzedaży, ale także nie wychodząc z domu. Najprościej poprzez kontakt telefoniczny lub mailowo, a niedzielę w wersji cyfrowej tańszą o połowę przez internet e.niedziela.pl.